Ej, siema, bo co jest ten sezon ogórkowy, co nie? What? Przed nami najważniejszy sezon całej olimpiady, czyli Igrzyska Olimpijskie, na których Stoch, Wellinger i norweska drużyna skoczków będą bronić złota z Pjongczang. A propos Norwegii, to ostatnio zaczął się tam istny burdel na kółkach. Pamiętacie odcinek o czeskich skokach? Coś podobnego dzieje się tam. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja nazywam się Stuf Mateusz i zapraszam na kącik publicystyczny. Clas Brede Braathen ma stracić swój stołek, na którym zasiada od dwa tysiące czwartego roku, czyli stołek dyrektora do spraw skoków narciarskich. Jest to spowodowane najprawdopodobniej konfliktem wewnątrz samego związku narciarskiego. Braathen ma się rzekomo nie lubić z Ingrid Berg, panią sekretarz generalną związku, oraz samym prezesem Erikiem Röstem. Z decyzją nie zgadza się Stöckl, reszta ekip oraz przedstawiciele samych skoczków Maren Lundby oraz Robert Johansson. W zeszły poniedziałek złożyli oni oficjalne pismo na ręce pani sekretarz, w którym jasno sprzeciwiają się całej sprawie. Nie otrzymaliśmy żadnego uzasadnienia, dlaczego nie chcą podpisać nowej umowy z Braathenem. Nazywają to sprawą personalną. Nie otrzymujemy żadnych informacji na ten temat. Prawdopodobnie możemy to uszanować, ale to dla nas dziwne. Jesteśmy bardzo zadowoleni z pracy Clasa Brede Braathena. Clas Brede budował wartość skoków narciarskich w Norwegii przez ostatnie dwadzieścia lat. Jest najdłużej działającym dyrektorem sportowym w międzynarodowym środowisku skoków. Osiągnął niesamowite rezultaty i jest fantastycznym liderem. Mamy rewelacyjny klimat i kulturę z drobnymi wartościami, z szacunkiem, pokorą i radością. Od samego początku był w to zaangażowany, powiedział Aleksander Stöckl w rozmowie z norweską telewizją T V dwa. Do sprawy es em esem do jednego z dziennikarzy telewizyjnych odniosła się również Berg. Mogę potwierdzić, że otrzymałam list od Aleksandra Stöckla i skoczków. Komitet Skoków, prezes i sekretarz generalny są zjednoczeni i zdradzają, że menadżer bra-, sportowy Braathen nie otrzyma propozycji nowego kontraktu, gdy obecny wygaśnie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nie chcemy komentować niczego poza tym. Ta sprawa śmierdzi na kilometr i może skończyć się różnie. Pamiętajmy, że w zeszłym sezonie jeden z podopiecznych Stöckla, Halvor Egner Granerud, cieszył się ze zwycięstwa w całym cyklu Pucharu Świata. Rok wcześniej w koszulce lidera jakiś czas skakał Daniel Andre Tande, a w sezonie dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym do konkursu w Engelbergu w koszulce lidera Pucharu Świata przystępował Anders Fannemel. W kuluarach mówi się również o tym, że ta sprawa może być game changerem w kontekście przyszłości austriackiego szkoleniowca w kadrze Wikingów. Powiedzmy sobie szczerze, Stöckl zrobił w Norwegii to, czego nie udało się nawet samemu Jankowskiemu. Na dziewięć sezonów ma dwa Puchary Świata w garści, jeden Andersa Bardala przy pomocy trzech jego zwycięstw, a drugi wspominany przeze mnie Halvora Egnera Graneruda.
Wcześniej mówiłem, że ten cyrk może mieć różne konsekwencje. I teraz tak, albo Granerud obroni kryształową kulę za sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty jeden, a norwescy lotnicy znowu sklepią w cudzysłowie rywali w najważniejszym momencie sezonu, albo skończy się to podobnie jak w sezonie osiemnaście dziewiętnaście, gdy męska reprezentacja w skokach wróciła z Mistrzostw Świata w Seefeld bez żadnego medalu. Zamieszanie może też wpłynąć motywująco na resztę top sześć. Niemcy mogą w końcu zgarnąć złoto olimpijskie w drużynie. Austriacy po części nawiązać do czasów Pointnera. Japończycy po dwudziestu sześciu latach w końcu stanąć na najwyższym stopniu podium w Pekinie. To samo mogą zrobić Polacy czy Słoweńcy, wreszcie krystalizować swój niemały potencjał i oczywiście, tak jak wcześniej przed sekundą wspomniałem, zdobyć upragnione złoto olimpijskie chociażby na koniec kariery Kamila Stocha czy Piotra Żyły. Jak to będzie się rozwijać, będziemy Was informować przy każdej kolejnej możliwej okazji. Materiał przedstawiał dla Państwa komentator radiogol kropka p l oraz redaktor K S Łużyce Lubań Mateusz Stuf. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
They let you down, but you get up. They let you drown, but you don't stop. You show 'em your